Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia. Trzy kopertki sobie dzisiaj otworzymy, trzy krzyżóweczki z drapią. Zobaczymy, co, czy w krzyżówkach coś nam się trafi. Zobaczymy, co będzie w, tym, w kopertkach. Pierwsza kopertka Tatiany i to kopertka jest z numerkiem czternastym. O. Ciapniemy. Karteczkę wyciągamy i co my tutaj mamy? Mamy owocowe osiem, podkowa szczęścia i dziesięć razy kasa, czyli zdrapeczki za piętnaście złotych. Także Tatianka, bardzo się cieszę, gratuluję gwarantowanej Twojej wygranej. Dalej mamy Niula ze Szczecina, kopertka z numerkiem dwunastym. Zobaczymy, co tutaj dla Ani nam się trafiło. O. I dla Ani mamy wielkie granie, jedna sztuka. Także gratuluję, Aniu. Bardzo się cieszę, że Wam coś wpada. Mówię, gdyby nie te koperty, no to mogłoby być smutno. Mati drapie numerek dwadzieścia dwa kopertki. No bo jak wiecie, no X zdrapek wygrywa tych za dwadzieścia dwie osoby, a tych za dziesięć jedna tylko. A tak dzięki kopertkom wygrywają no prawie wszyscy. <laughs> Szczęśliwe linie, o, smutna kopertka, z jedna sztuka. Chciałam powiedzieć z numerem jeden. Także dobra, kopertki mamy otwarte. Yy, mamy tak, trzy, cztery i osiem. Yy, I tutaj właśnie Matiego ósemeczkę mamy, to może sobie zaczniemy od Matiego ósemeczki, tak dobrze mówię? Tak jest. <clears throat> Tutaj musimy mieć minimum trzy słowa, żeby była wygrana. Zdrapki, no jak wiecie, są po dwadzieścia złotych. Yy, więc trzy słowa to dwie dyszki. I co dalej? Dalej mamy literkę B, J, mhm. Dalej S. Tu nie, tu nie, tutaj. Oczywiście trzymamy kciuki, nie wiem, czy powiedziałam. Kolejna to I. Mhm. G. I ostatnia to L. Tu jest Molo. Olga. I to by było chyba na tyle. R. Nie widzę. P. I T. Mhm. Dobra, lecimy do kolejnej. No tutaj już chyba muszę oddalić, żebyście widzieli. O. No powiedzmy, że to by było tak. Tu mamy O i T. Ot. Tu jest, tu jest i tu. Jedno słowo już jest. O i T. Tu mamy O. Mhm.
Dobra, tu mamy oko, też jedno słowo już jest. O i T, tutaj. Tutaj mamy T. Mhm. F i V. Mhm. Tu jest F. I tutaj. Kolejny mamy Y i C. Tu jest, dobra. I ostatnia literka to literka H. Mhm. Nie widzę. Dobra. Ostatnie dwie nam zostały. Tu szukamy P Z. Ja trochę przybliżę, bo i tak przecież ruszam tym. Tu jest Z, Z, P. Mhm. I tu jest Z. Dobra, dalej mamy C. Mówię, jak coś omijam, to bardzo przepraszam, nie robię tego umyślnie. <laughs> C. I tutaj mamy. I chyba już. Dalej mamy A i N. Gong, jedno słowo. Tutaj. A i N, A, E. Nie było. Dobra. N, A. Jeszcze tu i tu. Tu jest N, drugie słowo. Dobra, to jeszcze jedno nam potrzebne. Mamy literkę E. Tu mamy słowo, ale to jest pierwsze. Drugie.
Mm, mm. No nie wiem. I tu mamy U. Louvre, ale te U to tutaj nam hmm, hmm, hmm. Nie bardzo. U. No nie. No nie, no nie, bardzo, nie bardzo. Muszę to... Zobaczymy sobie kontrolne. Ja się z tymi krzyżówkami chyba nie polubię. M i C. Bo co wybieram, to no, wiecie. <laughs> Także przykro mi bardzo. Ósemeczka jest puściutka. Teraz sobie weźmy czwóreczkę. Może być. Czwóreczka jest Mariana. Także oczywiście trzymamy kciuki tak samo jak za Mateusza. Tak samo mocno trzymamy za Mariana. N E zaczynamy. N E. S I. Mhm. Dalej. P X. <clears throat> Przepraszam. P X nie mamy. I J. Tutaj. No ale to nam nic nie dało. Teraz lecimy z tą. I tutaj mamy L J na początek. J, L, L, L. Oj, zaraz będą drzwi. L, mamy słowo. Tu jest J. Dobra, musiałam pójść zamknąć te drzwi, bo co szukam L i J. Bo jak się robi przeciąg, to one będą trzeszczeć i trzeszczeć, a to są te łazienkowe. No to wiecie jak jest. Chyba już. Dalej W D czterdzieści. <laughs> W i D. W jest tu. Jest D. Chyba już. Lecimy tu W. W D. D W. Dobra. T I. Tu mamy T, T, I też jest T, I. Tu jest T. I tu mamy słowo jedno. Tu jest I. Dobra. I, I. Mhm. I H na koniec. Abrahama to jest drugie. Nam dali. Tu H.
No i tu nie widzę. H i K. H i K, K mamy. H. Dalej. Tu mamy K. Dalej tu. K za pierwsze słowo. H nie widzę. Dalej mamy I, L. Mhm. I, I, L. W telefonie wydaje mi się, że lepiej mi się patrzy, wiecie? Jakoś tak więcej widzę. I, L, I, L, dobra, jeszcze tu. Tutaj. I tu, i tu. Mhm. Dobra. Dalej R, M. Tutaj mamy drugie słowo. R, M, dobra. Tu jest M, R, tu R. No i chyba U. I na koniec dali, no X. No to zaskoczyli. Ha. Sprawdzimy sobie kontrolne. D i E. Także niestety. No te krzyżówki mnie... Ojej, przepraszam, czkawka chyba mnie łapie. Nie lubią. O, znowu. <laughs> Dobra. Y, numerek trzeci z drapeczki to jest Ola Roxy. Olcia, trzymamy za ciebie mocno kciuki. Y, mhm. <laughs> Z i J. Z. Azyl, jedno słowo. Mhm. Z i J. Dobra. R i T. Rum, drugie słowo. Tu jest R. I tu, tu jest T.
R I T. No ma potencjał. F i O. I mamy trzecie słowo. Vox. Raz, dwa, trzy. Ekstra. W końcu jakaś wygrana. <laughs> Cieszymy się, cieszymy. F nie widzę i ostatnia literka to D. D, D, D. Dobra, nie widzę. Ale mamy trzy słowa w końcu. <clears throat> Także fajnie, fajnie, fajnie. Tutaj też szukam. O. A zobaczcie, jak ja to naddrapałam. O. Chyba mi się już nie chciało. <laughs> Dobra, coś tu nie gra. Dobra, szybko sprawdzę sobie B. To tak by nie było tych literek. F i H. Może nie było. Ostatnia C. C pozdrapywane. Ok, no to lecimy. J i Z. Z, J. Mhm. Dalej literka P. J i Z zapomniałam tu zdrapać. Mhm. I A. Tu mamy A, A, A. Tu mamy I A. I A, dobra. <laughs> I A, I A. Jak ten osiołek, o. <clears throat> Dobra. Raj, mamy jedno słówko. Jazz drugie. Ok. Dalej mamy M W. Mhm. M G. Naprawdę, nie wiem, czy słyszycie, czy mój telefon to wygłuszy jakoś, bo czasami wygłuszę dobrze. <clears throat> Ale mi to się śmiać, co ktoś mówi, że o, no i tak się budzę rano, a tam wróbelki ćwierkają, coś tam, a u mnie non stop wrony. Masakra. W W W.
M W. Chociaż wróbelki mają gniazdo. Jakby u nas w dachu, czy coś takiego, nie wiem. Czy nie, na strychu chyba siedzą. W ogóle to dla mnie jest dziwne, jak one tam wleciały, ale dobra. <clears throat> No to w dachu czy na strychu, no to jest jedno i to samo praktycznie. No, to i tak te wrony to tak głośno kraczą, bo one są od strony mojego pokoju, że człowiek nie pośpi. <laughs> Nawet jak ma chwilę wolnego. T U. Tu mamy U, tu mamy T. Tu mamy T. U. Uh-huh. Dobra, mam nadzieję, że aż tak bardzo nie gubię. Dalej mamy O L. U, muza. O, oaza. Tu nie widzę, tu nie widzę. Teraz tu O L. Hmm, chyba już. I ostatnia literka to Y. Teraz tak, S. Nie widzę literki K również nie. Czy coś tu jeszcze będzie? E. X też nie. S też nie. Tak wolę sprawdzić, czy wiecie. Nic mi się nie zapodziało. Ale nie widzę. No to tutaj to się zejdzie. Ojej, oj. U I. U. Tutaj mamy. No nie wiem. Ja powinnam po jeszcze mniej literek zostawiać. Znaczy teraz tutaj to jest w ogóle. Ale i tak długo się schodzi. Mhm. C J. Hmm. Powiem wam, że nie widzę. Ani C, ani J. A tu? Tutaj widzę. J, K, tu podwójne C. Mhm. D H. Mhm. Tutaj mamy H.
Tutaj nie widzę. D. <laughs> Dobrze, że to można przyspieszyć. Nie wiem, oczopląsu dostaję. Z K L, może tak spróbujemy. Hmm. Z K i L chyba już. Dalej. Mhm. To. Mamy hol, jedno słowo. Tutaj mamy O, dobrze. Dalej O, O. I tu to, O, O. Tu mamy T, tutaj T. Tutaj T i O, tutaj. Mhm. Dobra, dalej. R A. Drugie słowo. R i A. Mhm. Dobra, chyba tu już nic nie ma. Teraz tu. Oka. Mamy pierwsze, tak, pierwsze słowo. Rok, drugie słowo. R A. Tu jest jeszcze A, tu R. Dobra. Dalej literka B i X. B. I tu.
Ok. Dalej M i F. F i M. Tu mamy, o, trzecie słowo, super. M i F, M. No, M więcej nie widzę. Tutaj. Tutaj. Chyba już i ostatnia literka. P. Zobaczymy. P jest tutaj, ale więcej nie ma. Y nie było, S nie było, E też nie. Mhm, coś tu jeszcze blokuje. W. Też nie widzę. Dobra. Y, P. Literka. Tu jest pyza. I już. Czyli co? Raz, dwa, trzy. W czwartej i trzy w tej. To jest czterdzieści złotych w tej krzyżówce. Kontrolne tutaj są D D. <clears throat> Ja sobie to później jeszcze sprawdzę, bo właśnie jak zakończę nagrywanie, to sobie sprawdzę, czy tu się wszystko zgadza. To tak, na dzisiaj wychodzą, były trzy krzyżówki z numerem trzy, cztery i osiem, czwóreczka i ósemeczka niestety puste, trójeczka, jeżeli wszystko dobrze sprawdziłam, dała cztery dyszki, a jeżeli znajdę coś, to Wam po prostu tutaj pokażę, w sensie napiszę, że na przykład było więcej albo coś, tak jak Wy zawsze mi piszecie w komentarzu. Dziękuję ślicznie za obecność, pozdrawiam cieplutko, do następnego odcinka, buziaki, pa pa pa!